Źle poleciała pod słońce, nie wiem, czy będzie widać.
Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O.
Cześć, jak widzieliście, poleciały dwie rakiety. Ta to jest poradnika oraz Amur, którego już nie odzyskałem, ale o tym później. Więc tak, rakieta z poradnika poleciała na silniku B4.4 i poleciała bardzo dobrze. Wszystko zadziałało jak należy. I przy lądowaniu jedynie jedna z lotek się ułamała, co i tak uważam, że jest czymś bardzo łatwym naprawienie, jak widać już mi się to udało zrobić. Więc pokazuje to, że jest to udany projekt i działa poprawnie. Wylądowała też na taśmie hamującej, szybko spadło to, ale też nie za szybko. Czyli, że spadała z odpowiednią prędkością. Można też oczywiście zaryzykować puszczenie tej rakiety na mocniejszym silniku typu C6, ale wtedy może polecieć na tyle wysoko i tak może zwiać, że już jej nie znajdziemy. A co do wiatru, to właśnie jego ofiarą padł Amur, który lecąc na silniku D9.5 został zwiany przez wiatr i wylądował w lesie. I wisi na drzewie. Kiedy wy to oglądacie, to będę na kosmodromie i może wiatr strącił rakietę z drzewa, ale jest to jakieś 15-20 metrów nad ziemią, więc no nie wiem, jeżeli nie strącił, to na razie nie ma zbytnio co z tym zrobić. Więc no na razie lotów Amura nie będzie, bo rakiety nie posiadam. Co Sazana Mark II udało mi się zrobić już w miarę działający system, który teraz zaprezentuję.
No tutaj ta linka była mało napięta, w domyśle powinna być bardziej, ale i tak pęd powietrza prawdopodobnie by odrzucił tą osłonkę. Jeszcze będę musiał dopracować system uwalniania tego mechanizmu, ale prawdopodobnie po prostu będzie to grawitacyjnie, że rakieta będzie na czymś oparta za ten haczyk, przez co dopiero po wystartowaniu będzie mógł on zacząć się obracać. Będzie mógł on zacząć się obracać. Sama rakieta tutaj w pełnej wysokości. Tak to się prezentuje, ma no z 1,5 metra. No i może do końca wakacji poleci. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Oczywiście zachęcam do dania łapki w górę. Będzie filmik w środę, w którym będzie konkurs. Mam pomysł na konkurs, ale więcej się już dowiecie w następnym filmiku. No i co, widzimy się w następnych filmach. Cześć!